No i cześć, witam Was w kolejnym vlogu. Tunel foliowy ocieplony folią bąbelkową sprawdza się całkiem nieźle. Ogrzewanie w postaci klimatyzatora wewnątrz również, co zresztą pokazałem w jednym z odcinków poprzednich, i budowę tunelu, i to moje ogrzewanie. Ale okazuje się, że ten klimatyzator, który tutaj ogrzewa, właściwie jego jednostka zewnętrzna jest ciuteczkę za słaba. Teraz jak jest w granicach 0, minus 3 stopnie, bo tak w ostatnie kilka dni bywało, to jeszcze jest całkiem spoko i to grzeje, wszystko działa, mało prądu to żre, ale wydaje mi się, że przy większych mrozach mogę tutaj mieć problem i dlatego zmienimy dzisiaj jednostkę zewnętrzną na trochę mocniejszą. A z racji tego, że ostatnio trochę nudno, nic się nie dzieje, to pokażę Wam tą wymianę i potem zobaczymy, jakie będą tego efekty. No i zanim Wam pokażę dalsze czynności, które wykonuję, to taka mała przestroga i też informacja. Ja to zakładam tylko na jeden sezon zimowy, więc zrobię to na starych urządzeniach. Nie dbam tutaj o jakąś jakość, o estetykę i wygląd. Ma to po prostu działać przez zimę. Będę robił coś podobnego do ogrzewania dużej szklarni. Tam już troszeczkę bardziej się do tego przyłożę, może troszeczkę lepsze urządzenia chłodnicze sobie do tego zorganizuję. Tutaj robimy to na starych klimatyzatorach. I tutaj też mała przestroga dla Was widzów. To nie jest film instruktażowy i nie powinniście tego naśladować. Ja to robię, bo trochę się na tym znam, zajmuję się parę lat chłodnictwem i naprawiam różne lodówki, kostkarki do lodu i inne urządzenia zasilane gazem R290 lub R600. Są to gazy ekologiczne, na które będziemy musieli wszyscy przejść w przyszłości, bo te gazy, które się teraz w klimatyzatorach i w pompach ciepłach stosuje, no to niestety Unia tam przykręca śrubę i te gazy już są wycofane w części albo niektóre za niedługo będą wycofane, więc te czynniki wejdą do użycia wcześniej czy później. Ale pamiętajcie, że stosowanie, zabawa z tym wszystkim jest niebezpieczna. I tutaj może dojść do nieszczęścia, bo sam czynnik parujący, gdyby się wylał Wam na skórę albo wydostał z jakiegoś złącza, może spowodować poważne odmrożenia. W skrajnym przypadku nawet takie odmrożenie, które spowoduje obmieraniem naskórka czy skóry. Jest to temperatura w momencie parowania minus kilkadziesiąt stopni, więc ryzyko jest dość spore. Kolejna sprawa, jest to gaz wysoce łatwopalny. Jeżeli ten gaz gdzieś się Wam wydostanie, złamiecie złącze i tak dalej, dojdzie do jakiegoś zapłonu, to może dojść do wybuchu zapłonu. Także możecie sobie zrobić jakąś po prostu krzywdę. Kolejna sprawa też jest taka, że do stosowania tego gazu, w ogóle do instalacji klimatyzacji potrzeba różne narzędzia, urządzenia, więc zakup tego sprzętu też troszeczkę kosztuje i może Was wyjść taniej zamówić sobie po prostu jakiegoś pana, który Wam przyjdzie i nabije tą klimatyzację, może jakimś lepszym nawet czynnikiem, bardziej właściwym, a Wy możecie sobie tylko wstępnie gdzieś to osadzić, przygotować i w ten sposób też to uruchomić. Nie stosując się tu do pewnych wytycznych, takie urządzenie możecie po prostu zajechać na przykład w sezonie zimowym, bo zostawicie wilgoć w układzie i takie tam różne, no takich czynników, które mogą sprawić uszkodzenie tego sprzętu jest bardzo dużo. No to przechodzimy do działania, a ja nie polecam tego, co robię.
Najpierw załączę jednostkę, żeby trochę pochodziła, przełączę ją w tryb chłodzenia, pozakręcam w odpowiedniej kolejności zawory, tak aby ściągnąć czynnik do jednostki, opróżnić układ i pozakręcam to wszystko, jak już ciśnienie na manometrze spadnie do zera. No dobra, czynnik mamy ściągnięty, jest poniżej zera, czyli nawet jest podciśnienie. Teraz rozkręcamy instalację i zakładamy drugą jednostkę. No i stara jednostka odkręcona, ale tutaj oczywiście jest niespodzianka. Myślałem, że tak łatwo sobie to wszystko poskręcam. Niestety nie. Tutaj pasuje bez problemu, a tu nie, bo jest inna średnica. No teraz tak, obcinamy stary kawałek, ale nie mam trzech rąk, więc w takich klatkach to zobaczycie. No i przygotowałem nowy taki odcinek krótki z kielichem wewnątrz. Będzie to już tu ładnie teraz pasowało na gwint, ale trzeba to zalutować. No powinna być redukcja, ale nie mam. Tak też można, będzie szybciej. Niestety musiałem tutaj butlę przytargać z acetylenem i tlenem, bo to wymaga lutowania twardego. Nie dałoby się tego zrobić byle jakim palnikiem na propan-butan. No i gotowe. Problem innego gwintu rozwiązany. Ach, teraz to musi troszeczkę ochłodnąć i jedziemy dalej. No i dobra, trochę pasty uszczelniającej i teraz to skręcamy. Oczywiście ja nie wszystko Wam tu pokazuję, bo tu jest dużo innych czynności, które trzeba jeszcze przeprowadzić. Ale to tak z grubsza, żeby było co na kanał wrzucić, że coś się dzieje. Ok, zaraz sobie to podociągam odpowiednio, jeszcze drugie. Muszę zrobić za chwilę próżnię w układzie, potem zrobić testy. No i dobra, jest teraz ostatni etap. Robię właśnie próżnię w układzie. Wystarczy z 10 minut, bo normalnie się robi to trochę dłużej, bo układ już działał, więc tam tej wilgoci nie weszło zbyt dużo. Wcześniej robiłem też test ciśnieniowy, robi się to azotem sprężonym. Ja to robiłem tylko 2 godziny, stąd właśnie to wycinam z materiału, bo nie będziecie na to czekać. Robi się to po to, żeby sprawdzić złącza, czy nie ma gdzieś ucieczki, bo potem jakby się okazało za parę miesięcy, jak będą mrozy, że mam ucieczkę, to bym musiał tylko dobijać i dobijać. Lepiej to po prostu sprawdzić, jak się ma czym, i jest to z głowy. Za chwilę też będę ściągał gaz ze starej jednostki i przetłaczał go do tej nowej jednostki. Także jeszcze chwila i działamy dalej. Zgubiłem też korek z pasty uszczelniającej. Nie ma, zgubił się. Nie wiem, jak to jest, że jak ja coś robię, to zawsze ten korek zgubię. On się potem znajduje, ale zawsze go zgubię.
No i teraz jest przetłaczanie gazu. Pobieram go z tej starej jednostki, a nowa go zaciąga. Popatrzcie, jak tu wszystko już zamarzło. Za chwilę, jak to się cały ten gaz się przedostanie już do nowej jednostki i tu zrobi się prawie próżnia na zegarze, no to zakręcamy zawory, odkręcamy dolne i robimy test. Jestem ciekawy, jaka będzie różnica. No i gotowe. Teraz trzeba to wszystko pozamykać, korki pozakładać, zatyczki, posprzątać, wywieźć tą drugą jednostkę i tyle. Tutaj na wylocie niezły minusik leci, no bo jest to pompa ciepła, więc odbiera z zewnątrz ciepło. Musicie pamiętać, że nawet jak na dworze mamy temperaturę ujemną, to ona tak naprawdę nie jest ujemna. Ona jest tylko ujemna umownie, ale tak naprawdę to ona jest nadal dodatnia, bo 0 absolutne to ile? 200 minus 273 stopnie, o ile dobrze pamiętam, czy się mylę. No jakoś tak. Co prawda takie sprzęty nie potrafią zjechać z temperaturą aż tak bardzo, ale do minus 10, tak jak powiedziałem, działają całkiem fajnie, a nowsze urządzenia nawet do minus 20, 20 parę stopni jakoś tam sobie radzą. No i dzień się kończy, czas zrobić podsumowanie. Przed chwilą to wszystko uruchomiłem, działa to świetnie, ale teraz do rzeczy. Jakie są różnice w ogrzewaniu takim urządzeniem i zwykłym grzejnikiem, no i jakie efekty uzyskałem po zmianie tej jednostki zewnętrznej. Pewnie pamiętacie, że w poprzedniej szklarence, którą miałem dobre kilka lat, która też była ocieplona folią bąbelkową, tak jak ten tunel, tam miałem ogrzewanie albo grzejnikiem takim tradycyjnym, taką nadmuchową tak zwaną farelką, albo też koparką kryptowalut, co na jedno zresztą wychodziło. Oba te urządzenia, pobierając energię z gniazdka, wydawały tyle samo z siebie energii cieplnej, 1 do 1. Czyli jeżeli urządzenie pobierało 1000 W, to i 1000 W energii cieplnej z siebie dawało. Efekt był taki, że no miałem tam problem z dogrzaniem tego pomieszczenia, ale też było z drugiej strony oszczędnie. Były tam głównie cytrusy, więc nie było tam żadnych delikatnych roślin. No i w zeszłym roku no było fatalnie, bo ta szklarenka już mi się trochę rozpadała. Choć ją ociepliłem folią bąbelkową, to ciężko miałem utrzymać tam temperaturę plusową w momentach, kiedy na dworze było na przykład minus 10. No wkradł mi się tam nieraz mróz, minus 1, minus 2 stopnie. Na szczęście nic wielkiego się z roślinami nie stało, ale gdzieś tam po kątach ten mróz się rozchodził. W poprzednich latach było trochę lepiej, bo szklarenka była w trochę lepszej kondycji, też trochę większą moc używałem, ale i tak w mroźną zimę, nawet nie tak bardzo mroźną, bo minus 10 stopni to jeszcze nie jest aż tak źle, czy minus kilkanaście, to i tak było tam tylko 2-3 stopnie, może 4 stopnie. Jak na zewnątrz była dyszka, znaczy jak na zewnątrz było 0, to w środku była dyszka, czyli podnosiło to gdzieś mniej więcej temperaturę o 10, kilkanaście stopni, ale pracowało non-stop, bez żadnej przerwy, pobierając 700 W do 1000, w zależności jak to tam ustawiłem.
No tutaj sprawa się ma zupełnie inaczej. Ta stara jednostka, która była, trochę nie domagała. Ona powinna pobierać z gniazdka niecałe 1000 W, dokładnie 950, ale pobierała tylko 700. Pomimo tego, że pobierała 700, czyli tyle samo co te ogrzewanie w starej szklarence, no to duża różnica była, bo szło podnieść temperaturę o około kilkanaście stopni. To było jakieś 13, 14, 15 stopni różnicy. Jak na dworze był leciutki przymrozek, gdzieś w granicach zera, no to tutaj bez problemu dało się zrobić te 13-14 stopni, z tym, że urządzenie pracowało bardzo długo, na przykład 2 godziny, a potem przerwa 10-20 minut i znowu 2 godziny, żeby uzyskać właśnie temperaturę kilkunastu stopni. Dlatego miałem podejrzenie, że jak przyjdzie większy mróz, no to sobie nie da rady. Nie dawał sobie rady, bo też ten czynnik nie odpowiadał tamtej jednostce zewnętrznej i ona też nie osiągała pełnej mocy. Tutaj sprawa się ma zupełnie inaczej, jestem tym zaskoczony, bo jest pełna moc od razu po włączeniu, a włączyłem dosłownie przed chwilą i widzę, że temperatura na samym wylocie jest dużo, dużo wyższa. Przed chwilą ją zmierzyłem tam na wylocie, no i było to 45-47 stopni, tak się to wahało, przy maksymalnym przewiewie powietrza, a to jest duży przewiew, bo go nawet tutaj czuję. Nadmuch jest całkiem niezły, sunie sobie te powietrze tu po podłodze, pod palety wchodzi, między doniczki i to wszystko się tutaj ogrzewa aż do samego końca i efekt jest naprawdę niezły, można powiedzieć, że wow. W tej chwili temperatura to jest 22 stopnie, a na starcie było około 8. Błyskawicznie się podniosło, no i teraz już tak nieznacznie idzie do góry, bo zaczyna pracować termostat w urządzeniu i już słyszałem, że się wyłączało dwa razy na chwilę. Oznacza to, no ja tam ustawiłem chyba na 24 stopnie, oznacza to, że już osiągnęło taką ustawioną temperaturę. Ale nie będę używał tego termostatu, bo mam tam z tyłu czujnik za tymi doniczkami, który radiowo mi to nadaje przez chmurę. Mam to dostępne w aplikacji. W piwnicy jest zdalne gniazdko, którym mogę to załączać. Jest to ze sobą sprzężone, więc mogę sobie ustawić dowolną temperaturę załączenia i dowolną temperaturę wyłączenia. W tej chwili to urządzenie jest bardzo sprawne, bo powinno z gniazdka pobierać 1250 W i tyle właśnie pobiera, co widać na wykresie właśnie z urządzenia, które włącza zasilanie. Widać tu wyraźnie, że jest pobierane to prawie że równe 1250 W. Efekt jest po prostu taki, że wow. Temperatura wzrosła tu błyskawicznie, teraz jestem w sweterku i jest mi tu za ciepło, bo jak się wchodzi z zewnątrz, to różnica jest bardzo duża. 22 stopnie utrzymuje się non-stop, no ale oczywiście takiej temperatury nie będę utrzymywał. Musicie też pamiętać, że wszelkie pompy ciepła i tego typu aparatury, no z niewielkimi różnicami, bo wiadomo, że nowsze urządzenia mają jeszcze lepszą sprawność, Dają przełożenie gdzieś mniej więcej 1 do 3, 1 do 3,5, 1 do 4. To zależy od tego, z jakiej temperatury zewnętrznej pobierają ciepło. No i w tym wypadku, jak mamy teraz na zewnątrz plus kilka stopni, no to można się spodziewać mniej więcej 1 do 3 różnicę, więc jak to pobiera z gniazdka 1250 W, no to co najmniej 4 kW mocy grzewczej jest w środku. Dlatego ta temperatura błyskawicznie wzrosła z temperatury 7-8 stopni, dosłownie w 5 minut zrobiło się prawie że 20, no i teraz dobiło do 22 i urządzenie już się sukcesywnie wyłącza. Taki to daje efekt. Oczywiście przy większym mrozie, tam minus grube parę stopni, ten efekt będzie mniejszy, w sensie mniejsze przełożenie, czyli 1250 W z gniazdka dalej, ale już mniejsza moc grzewcza. I to będzie sobie spadało, spadało, nie wiadomo do jakiej tam postaci, bo jest to gaz, który jest zamiennie. No i zobaczymy, co zima pokaże. Może nie będzie tak mroźna, w razie czego jeszcze dodatkowo będę się posiłkował takim zwykłym, tradycyjnym grzejnikiem, który na temperaturę zewnętrzną nie będzie miał żadnego wpływu. Więc efekt jest. Pamiętajcie tylko, żeby nie robić tego na własną rękę, bo powiem Wam, że generalnie też trochę nie warto, bo trzeba do tego mieć pompę próżniową, trzeba czymś sprawdzić szczelność, trzeba sobie kupić trochę węży, manometr i wiedzieć, co się robi, bo można sobie krzywdę zrobić. Więc jeżeli ktoś jest majsterkowiczem, to może sobie wszystko przygotować i wezwać na przykład serwis, który przyjedzie i to wszystko odpali w godzinkę i będzie wszystko śmigało. Ale raczej się to opłaca robić w obiektach stałych. Tutaj jest to tunel foliowy, 10 m2, może z 25 m3 powietrza. Efekt to robi, będzie to działało przez całą zimę. Zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy, ale oczywiście dam Wam znać na kanale. W najbliższym czasie, jak się temperatura na zewnątrz ustabilizuje nocami w granicach zera, bo teraz jest lekkie ocieplenie, to zrobię kilka testów. Zrobię test bez ogrzewania szklarni, jedną noc, przypilnuję sobie, zobaczymy, jak spadnie. Zrobię też test z ogrzewaniem, utrzymując tu niską temperaturę średnią, wyższą temperaturę średnią i taką dość wysoką temperaturę średnią, jaką bym się spodziewał mieć w dużej szklarni, jak już ją skończę budować. No i będziemy tego vloga już pomału kończyć. Trochę się znowu rozgadałem, a ja tak mam, że jak się rozgadam, to nie wiem, kiedy skończyć. No ale dziękuję Wam wszystkim widzom za subskrypcję, za oglądanie wszystkich odcinków do końca i za pozostawianie różnych śladów po swojej obecności na kanale. Dzięki temu kanał się może rozwijać i dzięki temu kręcę dla Was jakieś, mam nadzieję, ciekawe odcinki. Także zapraszam do kolejnych vlogów. Dla nowych widzów no, polecenie subskrypcji jest wskazane. Tym bardziej, że zapewne kilka tygodni podzielę się z Wami efektami tego ogrzewania, już takimi efektami w postaci jakichś wykresów, analiz zużycia energii. Może to być ciekawe, w szczególności jeżeli coś planujecie w przyszłości. No i tyle. Także do następnego. Cześć, trzymajcie się. Na razie.